Bóg zapłać za dar modlitwy. Moim ukochanym panom dziękuję za piękne służenie. Panowie, cieszę się, że się rozkochujecie. Panu Jasiowi ze Zbielska przyjechał na służbę. Miło mi, że pan kochasz sobotę. Przypominam nasz wieczernik 19-21 maja. Obsługuje, bo to mówię go w skrótach, dywizja poznańska, dywizja warszawska pani Ani i dywizja warszawska pana Jacka. Nasi ukochani pielgrzymi idą już godzinę po ścieżkach wykrotu. Polecamy ich Panu Bogu. Dziś mają wykład o świętym Wojciechu i testujemy nowy zestaw, moi drodzy, mikrofonów. Moi kochani, przepiękne są orędzia o czci Boga. Bóg Ojciec daje takie szerokie spojrzenie na dramat dzisiejszego Kościoła. W zewnętrznych oznakach czci Bogu nam nagadano, że to nie jest ważne, że nie jest konieczna stuła do sakramentu bierzmowania, do spowiedzi i tak dalej, niepotrzebny ornat. Dzieci, jak to jest jeszcze takiego przekręcenia i nierozumienia natury Kościoła i kapłaństwa w dziele historii Kościoła nie było. Cieszcie się, że zostaliście wyróżnieni przez Boga i umiejscowieni w tym czasie i w takiej sytuacji. Cierpienie ogromne, ale świadomość walki i wielkiego zwycięstwa nieprawdopodobna. Na wieczernik zapisały się kolejne 6 osób. Krzysztof Sabina, Laura Gabriel, Sroka Ruda Śląska Halemba, Anna Rogacz, Świdnica, Tadeusz Ledwoń, Przemyśl. 33 osoby. Do nowicjatu miło cieszyć się zapisały się dwie osoby, Jadwiga Szczępska, Ostrołęka i Agnieszka Potocka, Baumgart, Cieleszyn.
Na post dla zmysłów zgłosiło się jeszcze 5 osób. Anna Maria Kowal-Radom, Eustachy Ledwoń, Krzysztof Ledwoń, Iwona Ledwoń Przemyśl i Brygida Gruza, Rich Weyer, Niemcy. Jest 699. Jeszcze idą zapisy na Warszawę, zgłosiło się 10 czy 16 osób. Jest na razie zapisanych 212, jeśli było nas mało. Tak, to bardzo malutko dzieci. Przypominam, w zeszłym roku nas było ponad 2000. Prawie tyle było wpisanych w takim czasie na Warszawę. Dzieci, bijemy się o Warszawę, o Matkę Bożą. Jeśli by nas więcej nie było, to już na drugi rok nie pójdziemy. To zaznaczam jasno, to jest to kluczowa forma naszej bitwy, żeby znać moją strategię. Bo obok chcenia mojego czy Pana Boga, dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy, musi być współpraca z łaską. Bez tego się dzieci nie ruszy. W przypadku Ducha Świętego jest to wiara, życie w Ewangelię Jezusa Chrystusa i, moi drodzy, życie sakramentalne. To jest klucz. Wiem, że zacząłem późno, ale zaznaczam, jest to świadectwo dla nich. Z tych 16 Aleksandra Krzeczkowski, Wiedeń, Piotr Iwona, Jan Filip Rusiecki, Przemyśl, miło mi. Tata z małżonką, z dziećmi. Zofia Duran, Warszawa, Beata Jan Woźny, Bielsko-Biała, Zbigniew Kortys, Żywiec, Jacek Mirkowski, Polski Świętów, Gabriela Mirkowska, Polski Świętów, Jolanta Zegarowicz, Rumia, Piotr Góra, Wysoka Wadowic, Iwona i Eustachy Ledwoń, Przemyśl, Krzysztof Ledwoń, Przemyśl. Zapisało się kolejnych 5 mężczyzn do Warszawy na pomoc. Proszę o setkę, mamy na razie 42. Bierzemy wszystkie nasze feretrony, wszystkie nasze znaki. Jan Woźny, Bielsko-Biała, Marek Gerlach, Wola Jasienicka, Piotr Góra, Wysoka koło Wadowic, Teresa Ledwoń, Przemyślaw, Przemyśl, Artur Piechota, Kosów. Za chwilę mamy nabożeństwo eucharystyczne. Jest to pierwsza sobota miesiąca, więc kontemplacja, różaniec, szósty dzień Wielkiej Nowenny, naszego przygotowania przed 13. Przypominam, 13 maja ogłaszam dzień Święto na prawach niedzieli. Idziemy do kościoła, to jest stulecie Fatimy, dzieci. W tym nurcie jesteśmy zanurzeni. Dwukrotnie Bóg nas wysłał do Fatimy. Rok temu nas wyróżnił w takim czasie majowym. Byliśmy na pielgrzymce Armii Świata. Byliśmy w samym środku tych pielgrzymek, tego wojska. Doznaliśmy tam wiele radości Boga, błogosławieństwa i szacunku od poszczególnych armii świata. Więc 13 mamy o 10 mszę świętą, po koronce nabożeństwo fatimskie, uroczysty akatyst, a później od 17 chcę mieć 50 pielgrzymów, idziemy w góry szlakiem Niepokalanej, aby oddać szacunek Matki Bożej. Nie w pół do 11, a o 17 w sobotę po południu ruszamy na naszą, moi drodzy, pielgrzymkę. Tu wyjaśniam wszystkim, którzy się będą przygotowywali do dziewięciodniowej nowenny, do Ducha Świętego. Mamy post 9 dni, ale jeśli wypada w tym czasie komunia czyjaś, chrzest czy ślub, to normalnie na wesele idź i zjedz, nie? Żebyście, a później znowu do postu wracać, żebyście też dopasowali do wydarzeń, bo to może być raz takie wydarzenie w twojej rodzinie bliskiej, ale jeśli chcesz nie jeść, a być, to możesz. Tylko pokazuję, żebyśmy w tej materii też nie byli później zakałą dla rodziny. Nie chodzi o pijaństwo, tańce, tylko zjedz coś. Nie musisz zjeść 5 kilo, zjedz kilo, no nie. Ci wystarczy, żeby państwo, żeby nie iść takie super zaparcie. Jeśli by w tym czasie wypadło jakieś święto maryjne wielkie, to by wam kazał jeść, rozumiecie? Nie żadne pości. Ciężko jak w domu pościmy. Bo to ma być nasza radość w wierze. Potrzebne są łaski Ducha Świętego, więc potrzebne jest umartwienie i trud. Bez względu, czy pada, czy nie pada, z procesją na razie równoleje, idziemy do Ogródu Matki Bożej, bo stamtąd błogosławię pielgrzymów na wykrok, więc przypominam, przy niepogodach jest u nas zawsze jedno wyjście. Zawsze idziemy. W związku z tym nie ma nigdy problemów, czy idziemy, czy nie idziemy. Zawsze idziemy. Pan Jezus nie z cukru, nic się mu nie stanie. A my nie poumieramy też. Internautom wielki Bóg zapłać. Dziękuję za trwanie modlitewne. To też mam was.
Wiem, że napięcie pracy i modlitwy jest wielkie, ale dzieci, dzieło to nie jest byle jakie, to jest arcydzieło Boga. Ostatni gwizdek dla ludzkości, więc w tym czasie nie ma czasu na opalanie się. Wczoraj czytałem, Bóg mi zagwarantował, kiedy odpocznę. Na razie jeszcze nie. Jak będziesz u mnie, to odpoczniesz. Więc wam na razie nie odpoczniemy. Jak będziecie u Pana Boga, to odpoczniecie. Więc przekazuję wam to samo, co ja wczoraj usłyszałem z ust Pana Jezusa. Bardzo. Na razie nie ma odpoczynku. Powiedział to do mnie w 2011, więc żebyście byli spokojni. Żeby się znaleźć na razie u Pana Boga. Na razie nie ma odpoczynku i nie liczcie na łatwiejsze wymagania. Bo przeciwnik też nie śpi. Już w Polsce powstaje koncepcja Kościoła jutra. Ja mam problem z odmawianiem J, więc łatwiej idzie Kościoła Lutra. Bo to jest jedno i drugie bardzo mocno powiązane. Więc oni się jutro obudzą się. Oni się jutro obudzą z ręką w nocniku. To się obudzą, zanim przejrzą, więc bądźcie przespokojni w tej wielkiej bitwie. Jesteśmy po stronie zwycięskiego króla. To, co słyszeli w modlitwie wiernych dzieci Kościół nie będzie pokonany, zlikwidowany. Przeżyje wielką walkę, wielkie oczyszczenie. To, co zrobili faryzeusze z Panem Jezusem, to muszą również zrobić faryzeusze, arcybiskupi i biskupi wewnątrz Kościoła z mistycznym ciałem Jezusa. To jest wkodowane w plan. Pismo Święte o tym mówi, Apokalipsa. Jest to zrozumiałe. Wielokrotnie Matka Boża przemawiała z łaski Ducha Świętego w różnych punktach świata. Mówi o tym samym, więc my ciągle wierzymy, walczymy, bijemy się o arcybiskupów, biskupów. Nie oczekujcie na wielkie poparcie. Jedynym wsparciem jest Jezus Chrystus i to Król. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.